Witajcie. Dzisiejsze Słowo Boże mówi nam o świątyni. Dzisiaj Jezus wchodzi zdenerwowany do świątyni i wypowiada takie słowa. Nie róbcie targowiska z domu mego Ojca. Jezus, kiedy wchodzi do tej świątyni i spotyka ludzi, którzy handlują w niej, którzy nie spotykają się w niej z Bogiem, to się bardzo mocno złości. I dzisiaj pragnę Cię zaprosić do tego, abyś zobaczył, co robisz, kiedy wchodzisz do kościoła. Jaka jest Twoja postawa? Czy wchodząc do kościoła najpierw szukasz tabernakulum i spotykasz się z Jezusem, z tym, dla którego tam przychodzisz, z którym tak naprawdę chcesz się spotkać? Czy może wchodząc do kościoła patrzysz, czy są twoi koledzy i koleżanki? Chciałabym, abyś spróbował to zaobserwować, a jeśli zobaczysz, że jest tak, że tak naprawdę musi upłynąć troszkę czasu, zanim przywitasz się z Jezusem, zanim uświadomisz sobie, po co ja tu właściwie jestem, to spróbuj to zmienić. Spróbuj zmienić sobie to, że jeśli wchodzisz do kościoła, to najpierw szukasz tego, dla którego przyszedłeś. To jest jedno zadanie. A drugie, chciałabym Cię zaprosić, abyś narysował, namalował swój kościół parafialny. Dlaczego? Dlatego, bo jest to najważniejsze miejsce w Twoim mieście, w miejscowości, w której mieszkasz. A więc powodzenia!